Choć Halloween już z natury ma być straszne i upiorne, chyba nikt nie oczekuje, że jego Halloween zamieni się w prawdziwy koszmar. W dzisiejszym odcinku zapraszam Was na zestawienie dziesięciu mrożących krew w żyłach rzeczy, które naprawdę wydarzyły się w Halloween. Numer dziesięć. W tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku, w Halloweenową noc, słuchacze radia C B S nieoczekiwanie usłyszeli dziwny komunikat. Marsjanie najechali na New Jersey. Mimo że było to tylko słuchowisko prowadzone przez aktora Orsona Wellesa, wielu mieszkańców New Jersey uznało, że to prawda, wpadło w panikę i rzuciło się do ucieczki. Według przeprowadzonych niedługo później badań, osób tych było nawet milion, co stanowiło prawie dziesięć procent wszystkich słuchaczy. Numer dziewięć. W dwa tysiące dwunastym roku dziewięcioletnia dziewczynka trafiła do szpitala po tym, jak podczas imprezy halloweenowej jej kuzyn wziął ją za skunksa i postrzelił w ramię. Co najlepsze, dziewięciolatka nawet nie była przebrana za skunksa. Miała na sobie czarną sukienkę z białymi frędzelkami na czarnym kapeluszu. Jakby tego było mało, chłopakowi pomagała jego matka, świecąc mu latarką, aby nie chybił. Numer osiem. W dwa tysiące piątym roku mieszkańcy miejscowości Frederica w stanie Delaware myśleli, że ich czterdziestodwuletnia sąsiadka przeszła już z halloweenowymi dekoracjami samą siebie, wieszając na drzewie swoją podobiznę. Dopóki wiele godzin później nie okazało się, że owa podobizna zwisająca z drzewa wcale nie była dekoracją, a faktycznym ciałem czterdziestodwulatki, która popełniła sam. Numer siedem. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku niejaki Timothy O'Brien z Teksasu miał zaledwie osiem lat, kiedy zjadł halloweenowego cukierka naszpikowanego cyjankiem. Okropieństwa całej historii z pewnością dodaje fakt, że sprawcą nie był żaden sąsiad, a jego własny ojciec, który chciał w ten sposób wyłudzić pieniądze z ubezpieczenia. Numer sześć. Julie Keefe z Oregon była w szoku, kiedy w dwa tysiące dwunastym roku w zestawie halloweenowych dekoracji kupionych w Kmarcie znalazła wiadomość od pracownika chińskiej fabryki. Według autora miał być on torturowany i przetrzymywany w obozie pracy przymusowej, zmuszany do robienia zabawek piętnaście godzin dziennie, bez wynagrodzenia ani dni wolnych. W liście prosił on, aby ten, kto go znajdzie, przekazał go do Światowej Organizacji Praw Człowieka, co też kobieta uczyniła, w efekcie czego pracownik odzyskał wolność już kilka miesięcy później. Numer pięć. W dwa tysiące jedenastym roku pięćdziesięciopięcioletni mieszkaniec Chicago był wściekły, kiedy zorientował się, że ktoś ukradł mu torbę z cukierkami na Halloween. Wierząc, że to jego sąsiedzi, tygodniami po cichu knuł swoją zemstę. Kilka miesięcy później ci sami sąsiedzi zostali zgłoszeni jako zaginieni. Niedługo później odnaleziono ich ciała. Numer cztery. W Halloweenową noc w dwa tysiące dwunastym roku jeden z mieszkańców Denver zmarł na schodach do swojego domu. Następnego dnia rano listonosz roznoszący listy, myśląc, że zwłoki na schodach to tylko doskonała dekoracja na Halloween, Jak gdyby nigdy nic, zrobił nad nimi kroka, aby dostarczyć pocztę temu, którego właśnie ominął. Pracownik poczty zdał sobie z tego sprawę dopiero kiedy kilka dni później został wezwany na świadka. Numer trzy. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku nastoletni Brian Jewell z Chicago miał przestraszyć uczestników halloweenowej przejażdżki na sianie, udając, że wisi na szubienicy. Jak możecie się domyślić, chłopakowi tej nocy podwinęła się noga i na stryczku zawisł naprawdę. Kierowca ciągnika zdał sobie z tego sprawę dopiero, kiedy nastolatek nie wygłosił swojej typowej mowy, a zamiast tego milczał z palcami u stóp dotykającymi ziemi. Numer dwa. W dwa tysiące piętnastym roku amerykański żołnierz Marine zaatakował innego żołnierza Marine poruszającego się na wózku inwalidzkim. Agresor uznał, że mężczyzna na wózku tylko udaje niepełnosprawnego weterana w ramach przebrania na Halloween, co wzbudziło jego wściekłość i niewiele myśląc zaczął naparzać go po głowie. To, że miał do czynienia z prawdziwym, sparaliżowanym byłym żołnierzem, dotarło do niego dopiero w areszcie. Numer jeden. W dwa tysiące dwunastym roku, tak, znowu dwa tysiące dwunasty, co za przeklęty rok. Czy to dlatego, że w Polsce było euro? W każdym razie policja w Manchesterze aresztowała dwudziestotrzylatka, który w halloweenową noc zamiast cukierków rozdawał dzieciom torebki białego proszku, mówiąc, że to orężatka. Całe szczęście żadne z dzieci nie zdążyło jej spróbować, bo zamiast strzelania na języku poczułoby strzelanie w bani. Okej, i tym strzelającym jak strzelające cebulki, obowiązkowy element każdej wycieczki w podstawówce akcentem, kończymy dzisiejszy odcinek. Upewnijcie się, że widzieliście poprzednie newsy na Planecie Faktów. Tymczasem ja się z wami żegnam, do usłyszenia już w kolejnych odcinkach na kanale. Cześć!